Wydaje mi się, że mocno zagrałyśmy w obronie, to też pomogło naszej bramkarce, gdzieś dużo też nam ona sama pomogła, dużo podbijała. No wydaje mi się też, że konsekwencja w ataku, chociaż trzeba też powiedzieć, że bramkarka z U M C S-u bardzo dużo nam poodbijała, ale myślę, że później jak już zaczęłyśmy konsekwentnie rzucać to, co trener mówi, to to nam pomogło, żebyśmy wygrały.
No, jesteśmy bardzo zadowoleni. Naprawdę organizacja była na wysokim poziomie. Dla nas wynik sportowy to wicemistrzostwo Polski też jest dużym sukcesem. Także wracamy z głowami do góry podniesionymi.
Wydaje mi się, że spodziewane, że w tym roku gdzieś jeszcze troszkę powzmacniałyśmy niektórymi zawodniczkami gdzieś, które grają w wyższych ligach i wydaje mi się, że to takie było dla nas ważne, żebyśmy wygrały to.
To znaczy spodziewaliśmy się, że będzie ciężko, na pewno, na pewno ciężej niż w ubiegłych latach, gdzie zdobywaliśmy Mistrzostwo Polski, ale, ale widzieliśmy zespoły, czym, jakimi składami dysponują i wiedzieliśmy, że będzie na pewno e, ciężko. Fajnie, że dotarliśmy do, do finału. No, to była loteria.
Największym wyzwaniem, no wydaje mi się, że gdzieś mecz ćwierćfinałowy, gdzie miałyśmy pewność, że łatwiej się będzie grało, a w sumie zaczęłyśmy na początku meczu przegrywać. No ale później zaczęłyśmy właśnie grać konsekwentnie i to nas tutaj aż do finału doniosło i wygrałyśmy.
Walczymy jak co roku o najwyższe cele, przygotowujemy się, czekamy cały rok na te mistrzostwa i na pewno postaramy się znowu do, dotrzeć do finału.
Piłka ręczna, no w sumie u mnie to rodzinne, jeżeli chodzi o moją osobę. Gdzieś babcia grała, mama grała i teraz też tutaj ze mną siostra jest i to tak, no rodzinnie, ale też fajny sport i naprawdę jeżeli miałabym wybierać jeszcze raz, jakbym była młodsza, to mimo wszystko wybrałabym piłkę ręczną.
A myślę, że ciężka praca to jest pierwsza kwestia, natomiast druga, dobra atmosfera w zespole.
Bo to w sumie no, studia gdzieś blisko mam też na treningi, bo ja trenuję w Superlidze i myślę, że to też stąd ten wybór.
Jesteśmy drużyną też z dużym doświadczeniem ligowym i oczekiwaliśmy od siebie bardzo dużo i, i tak jak pani mówi, te, ten mecz, tak jak i reszta, były naprawdę wyrównane, mieliśmy ciężkie warunki i, i na szczęście udało nam się osiągnąć to, co chcieliśmy.
No jest sukces. Startujemy teraz na turnieju od wielu lat. Nie startowaliśmy, teraz wystartowaliśmy. Byli tutaj byli zawodnicy z Ekstraklasy, u nas tylko dwóch chłopaków, którzy gdzieś się obijali w Ekstraklasie. Dla mnie to jest super wynik, ja jestem zadowolony.
Na pewno siedziało nas mocno to, że w zeszłym roku nie zdobyliśmy złota u siebie grając na finałach, dlatego też, że przeszkodził nam mecz rewanżowy o brązowy medal. O po prostu większość naszej drużyny, to jest Gwardia Opole, musieli jechać na mecz o brązowy medal. No i to nam nie pozwoliło wyjść z grupy, dlatego pałaliśmy chęcią rewanżu i e, cieszy mnie to, że przyjechaliśmy i rzeczywiście pokazaliśmy ząb. To nie jest łatwy turniej, bo Jak oni są w rytmie meczowym różnego rodzaju, no to to też, no, ampy są specyficzne, to jest sześć spotkań, a rywale są naprawdę bardzo, bardzo dobrzy, bo te, ta finałowa czwórka to rzeczywiście są sami ligowcy praktycznie, więc nikt tutaj się nie położy, każdy chce się jak najlepiej pokazać i cieszy mnie to właśnie, o czym mówił Patryk, konsekwencja i waleczność, bo to jest taki team spirit, to myślę, że u nas jest na wysokim poziomie i dlatego też udało się wygrać.
To jest kluczem na pewno e, konsekwencja, kiedy tylko graliśmy konsekwentnie swoje założenia i zdobywaliśmy z tego bramki, a, a nie przestrzeliwaliśmy, to wtedy udawało nam się odchodzić przeciwnikom.
Pamiętam, do czterdziestej pierwszej minuty chyba był remis, tak? A my przez chyba osiem ostatnich minut, czy jakieś tam rzuciliśmy dwie bramki, no to tak się nie da wygrać meczu. W innych meczach wygrywaliśmy jedną, goniliśmy i sprzyjało nam szczęście. W tym meczu zabrakło. Szkoda, bo mogło być wielkie wyróżnienie, gdzieś czarnym koniem mogliśmy zostać, a się nie udało.
Myślę, że trafiamy, mocno stawiamy na dwutorową karierę i mm, kierujemy się tym, że uczelnia to jest, bycie na uczelni jest czymś ważnym, dlatego że inteligentny zawodnik rozwijający się jest później, popełnia, popełnia mniej błędów, może jest, wierzymy w to, że jest po prostu ważniejszym, popełnia lepsze decyzje na boisku. No i jeżeli tym się kierujemy, myślę, że stawiamy na młodych chłopaków, oni wszyscy uczą się, to są jakieś nowe bodźce, to co oni mogą przeżywać na ampach, więc myślę, że pomoże im to też w rozwoju swojej kariery. Nie każdy może grać mecze o ósmej rano, są ciężkie mecze, nam się udało, myślę, że pogodzić te wszystkie sprawy, które są na tur- takich turniejach, czyli atmosferę, zabawę, sport.
Chyba to, że my jesteśmy dobrymi kumplami. Rozumiemy się na każdym froncie, czy na boisku, czy poza boiskiem. Myślę, że to jest nasz klucz do sukcesu.
U mnie historia jest taka, że w szkole podstawowej, która była blisko mojego miejsca zamieszkania, otworzyła się klasa sportowa, do której poszedłem i, i w tym momencie mi się ta piłka ręczna spodobała.
Tak była, była szkoła podstawowa, była klasa sportowa o profilu piłki ręcznej, dlatego piłka ręczna.
Co mi się najbardziej podoba w A Z S-ie? To jest trudne pytanie, <laughs> jakieś podchwytliwe. Eee, na pewno atmosfera jest bardzo fajna, jest troszeczkę e, mniej taka napięta niż, e, niż to jest w meczach ligowych. I, i tak właśnie ta, ta swoboda jest tutaj fajna.
Ja się bawię, bawię się zawsze w Akademickich Mistrzostwach Polski, lubię startować. Ponieważ czas mi nie pozwala, to teraz się ograniczyłem już do piłki ręcznej, czy gdzieś tam jeszcze trenerem jestem na futsalu czy piłce nożnej, natomiast jakby można było, to startowałbym w każdej dyscyplinie ampów, no bo kiedyś udało mi się wystartować w jednym roku w trzynastu dyscyplinach, także e, kocham Akademickie Mistrzostwa Polski, to jest, e, takich ludzi nie znajdzie się nigdzie, ja mam nadzieję, że po prostu będziemy szli do przodu i jak najwięcej ludzi zarazimy tym wirusem A Z S.